Damn, you was my first love. Also gotta admit that you was my first dub. Passing by saying hey near the classrooms. Remember when I made you wetter than a monsoon? No.
Back to the room. Yeah, we bout to dip on the crew. Give you that one-on-one. Hit it to the sun up. I can entertain you.
Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku. Tutaj mnie się pewnie nie spodziewaliście, bo dawno mnie nie było na YouTubie. Ale powracam z większą energią, z pozytywną energią, nie już taką smutną od niechcenia. Więcej właśnie informacji, dlaczego mnie nie było przez ten najbliższy czas, czyli około 4 miesiące. Powiem Wam później, a dzisiaj mamy, słuchajcie, dokładnie mamy chyba 11 albo 12 kwietnia. 12 kwietnia, dokładnie tak. I mamy jakąś godzinę tak 13, ja jestem w trakcie właśnie lekcji online. No i co? Ogólnie powracam na YouTubka, powracam tutaj do Was i zaczynamy od vloga. Takiego wyjaśniającego, dlaczego mnie nie było, takiego luźnego, domowego, jak widzicie, w takim moim stylu, tak jak wcześniej. Więc zapraszam Was dalej do oglądania. Możecie pisać, czy się coś zmieniłam, czy nie, bo nie było mnie przez około 4 miesiące. I podobno ogólnie u mnie bardzo widać różnicę z wyglądu, więc w sumie jestem ciekawa, czy aż taka jest różnica po tych 4 miesiącach nienagrywania. Więc no, myślę, że już bez przedłużania, ja już dalej lecę na lekcję online. No i co? Do zobaczenia niedługo. Ogólnie słuchajcie, teraz idę zrobić pancake'i bananowe, bo akurat mam banany i uznałam, że właśnie jakoś wykorzystam w jakiś sposób i będę właśnie korzystać z tego przepisu, trochę go zmodyfikuję lekko, ale zobaczymy. I właśnie tutaj jest, że trzeba dodać jakiś budyń, ale ja właśnie zobaczę, czy go dodam, czy jednak dam bez budyniu. No i zobaczymy, bo w sumie mam ochotę na pancake'i. Mam już swoje śniadanie, więc są to właśnie te pancake'i bananowe, tylko dodałam właśnie bez tego budyniu, bo już zapomniałam w ogóle, a miałam jednak dodać. I mam tutaj właśnie owocki, gruszkę oraz właśnie brzoskwinie oraz na to jest dżem właśnie wiśniowy, powidła, plus właśnie taka posypka, są to płatki właśnie ryżu. Więc tak się prezentuje i teraz zabieram się do jedzenia, bo jestem tak głodna, a zaraz właśnie mam jeszcze matematykę, więc lecę szybko jeść.
Więc mam pancake'i, tutaj już mi leci właśnie teraz matematyka. W ogóle ja nie wiem, co tutaj jest, naprawdę nie wnikam. No i zrobiłam sobie jeszcze wodę, właśnie mam z cytryną, czyli moja ulubiona. No i co? Zabieram się właśnie za jedzenie i patrzę, co oni robią na tej matematyce. Aktualnie, słuchajcie, skończyłam język polski i mam bardzo ogólnie dzisiaj dużo zadane. Naprawdę multum tego mam i muszę to jakoś odrobić dzisiaj, bo wszystko jest praktycznie na jutro, a ja nic nie mam odrobione, więc trzeba się zebrać i to wszystko po prostu nadrobić. No i co ogólnie? Nic ciekawego się nie dzieje. Aktualnie omawiam lalkę na języku polskim, więc jest ciekawie w sumie. Nie jest jakoś ona trudna bardzo, tak mi się w sumie wydaje. No, więc lecę dalej właśnie z lekcjami. Została mi teraz ostatnia geografia. No i w sumie tyle. Okej, słuchajcie, nadszedł ten czas, żeby opowiedzieć Wam, dlaczego mnie nie było przez ten najbliższy czas, czyli jakoś od grudnia, coś takiego. Bo ostatni filmik wrzuciłam w grudniu, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc dlaczego mnie akurat nie było, dlaczego nic nie nagrywałam? W sumie jakby u mnie te przerwy są dosyć znajome. Wynika to z tego, że nie mam weny i czasami jestem bardzo zapracowana i po prostu ten czas przeznaczałam na pracę bardziej niż nad YouTube'em. Dlatego właśnie to była pierwsza sprawa. Druga sprawa, że po prostu też nie miałam jakby weny, nie wiedziałam, co chcę robić, czy chcę to dalej robić. Troszeczkę już mnie tak nie chciało mi się w ogóle montować, w ogóle nie czułam weny do nagrywania i nie chciałam po prostu wrzucać czegoś, co mi by się nie podobało, co nie chciałabym tego robić, co w ogóle jakby nie sprawiałoby mi przyjemności. I uznałam, że ogólnie chcę zrobić przerwę, nie wiedziałam, że ona będzie aż tak długo trwać, bo myślałam tylko nad miesiącem, co by w ogóle nie było jakiejś różnicy na moim kanale, bo dosyć rzadko wstawiam filmy, a potem to się to wzięło na aż kwiecień, że dopiero powróciłam w kwietniu. Ale z tego już powodu, że dużo rzeczy pozmieniało się w moim życiu, naprawdę bardzo dużo, z czego bym jeszcze w grudniu, jeśli by mi ktoś powiedział, że Angelika, w nowym roku no totalnie twoje życie się zmieni, totalnie twoje życie się zmieni, będziesz robić rzeczy, które kiedykolwiek byś powiedziała, że nie będziesz robić, to bym kurde nie uwierzyła. Naprawdę teraz takie rzeczy się dzieją, że ja naprawdę nie wierzę, że ja aktualnie żyję, więc w ogóle wyszłam ze swojego strefy komfortu, można tak powiedzieć, i postanowiłam, że po prostu bardziej przeznaczę właśnie wszystko na spotykanie się ze znajomymi, na wychodzenie bardziej z domu, bo wcześniej w ogóle nie wychodziłam z domu. I teraz praktycznie co weekend, mnie rzadko w ogóle co weekend bywam w domu, więc z tego już powodu właśnie nie miałam czasu by na montowanie i nagrywanie filmików, z którego zawsze nagrywam w weekend i zawsze montuję i nie miałabym już tego czasu i w sumie nadal tak jest, ale już jakoś staram się wszystko ułożyć i mieć dobrą organizację właśnie dnia, Żeby wszystko właśnie udać i żeby mi się udało nagrać i żeby wszystko szło po mojej myśli. Więc właśnie to był powód właśnie ten drugi, że po prostu przeznaczyłam ten czas taki dla siebie, bez YouTube'a, na spotykanie się ze znajomymi, na wychodzenie z domu. No i właśnie dlatego aktualnie mnie przez ten czas nie było i też nie miałam jakoś weny do nagrywania, a teraz uznałam, że powrócę, bo też mam zarąbiste plany na filmiki, naprawdę, więc myślę, że będą fajne i będzie fajnie się je oglądać. Myślę, że wszystko wyjdzie po mojej myśli, znaczy miejmy nadzieję. I w sumie powiem wam, że tyle to było właśnie jakby powody, dla których nie chciałam nagrywać. I w sumie będzie tak samo, jeśli... Znaczy ogólnie teraz planuję nagrywać filmy, wstawiać filmy co tydzień na mój kanał, więc miejmy nadzieję, że tak daję sobie taką próbę, żeby przez 4 miesiące, czyli do końca sierpnia, wstawiać ogólnie filmy co tydzień. I miejmy nadzieję, że mi się uda, naprawdę ja trzymam z tego kciuki, że nie chodzi już o takie sprawy techniczne, jeśli mi się coś popsuje, no to wiadomo, ale o to, żeby po prostu mieć chęci, żeby mi się udało. Wiadomo, może się pojawić raz taki tydzień, nie obiecuję ogólnie, to nie jest coś, co będę obiecywać, bo wiem, że mi się może to nie udać, ale po prostu mam taki plan, zobaczymy, czy się uda, mam też dużo planów, więc właśnie miejmy nadzieję, że wszystko uda mi się nagrać i będą fajne właśnie filmy, fajne pamiątki i będziecie je oglądać. A dzisiejszy filmik jest to taki luźny właśnie vlog, taki domowy w sumie, bo i tak wszystko jest zamknięte, znowu siedzimy w domu i jakby ja już tak, wiecie, w mieście nie byłam dosyć dawno, żeby tak sobie pochodzić, czy tak na chillerku po sklepach, iść do jakiejś restauracji, czy coś, w ogóle tak dawno nie byłam, chyba ostatni raz we wrześniu, tak mi się wydaje, z Agnieszką, więc możecie zobaczyć ostatniego właśnie jakiegoś vloga z tamtych czasów. A teraz no właśnie wszystko siedzimy w domach i w sumie ja się cieszę tylko tym, że już niedługo już robi się cieplej o wiele. W sumie to dzisiejszy dzień jest ostatni, kiedy jest ciepło, jak patrzyłam, bo następne tygodnie ma padać i ma być 5 stopni, więc w sumie słabo, bo jak patrzyłam na filmy z tamtego roku, to naprawdę było dosyć ciepło, a teraz jest dosyć zimno i w ogóle jeszcze tak drzewa w sumie tak średnio kwitną, więc mam nadzieję, że się to z czasem już coraz szybciej ociepli i będę miała więcej właśnie pozytywnej energii do nagrywania vlogów i w ogóle, więc miejmy nadzieję. No a teraz ja, słuchajcie, idę gotować obiad, no i co, zobaczymy się za chwilę, albo zabieram Was do kuchni, tego w sumie nie wiem, zobaczymy.
Myślałam, że pokażę Wam moje paznokcie, które już mają około tydzień właśnie, no tak, jakoś ponad tydzień, lekko, więc tak się one właśnie prezentują, są takie czarne, czarne takie błyszczące, plus do tego właśnie taki ma tutaj wzór French, więc właśnie mi się mega podobają. Tak się prezentują i naprawdę te kolory są prześliczne. Właśnie ostatnio powróciłam do robienia hybryd, ale właśnie minus jest taki, że w drugiej ręce tutaj mi odpadł mały paznokieć i wygląda to tragicznie, naprawdę. Są właśnie tak czarne, zawsze ładnie wyglądają w sumie, więc naprawdę jestem zadowolona z tych paznokci. No i w ogóle mega mi się podobają. Siemaneczko, słuchajcie, mamy godzinę już 20.
Ja przez ten czas w ogóle się nie odzywałam, ale musiałam zrobić kilka rzeczy. I aktualnie zabieram się właśnie za lekcję, jak widzicie, o książeczki, więc właśnie odrabiam lekcję, bo muszę odrobić właśnie biologię i jeszcze kilkanaście innych przedmiotów, bo właśnie naprawdę mam dosyć dużo tego do odrobienia. W ogóle jestem w koczku, nie wiem, czy widzicie, no w sumie o, od razu. Jestem właśnie w koczku. W ogóle cały czas chodzę w koku, naprawdę jakby kocham koki, naprawdę uwielbiam.
Co?
Skończyłaś już, Ola, myć zęby?
Jeszcze tylko pukanie.
No to płukaj. Fokus, fokus na mnie, na mnie. Okej, słuchajcie, witam Was w mojej łazience i przeprowadzamy moją pielęgnację twarzy. Między innymi będziemy zmywać makijaż, więc gdzie są waciki? Przepraszam bardzo. Nie mamy wacików, muszę iść do pokoju po waciki. Ogólnie aktualnie już prawie wyleczyłam moją twarz, bo przez chwilę aktualnie właśnie jak się patrzę teraz na siebie, to przez chwilę właśnie miałam taki czas w sumie, że byłam wysypana, ale teraz jest lepiej, chociaż już mi się trzy pojawiają nowe takie no syfy, ale nie jest aż tak źle w sumie. W ogóle zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam niedługo właśnie będę dodawać Instastory, gdzie będę Wam mówić, żebyście zadawali mi pytania do Q&A, bo właśnie planuję nagrać Q&A, więc zapraszam Was na mojego Instagrama Tissiana YouTube, więc na pewno tam niedługo się doda Instastory i teraz planuję właśnie tam powrócić na Instagrama, dodawać właśnie jakieś zdjęcia, jakieś Instastory, więc zobaczymy, czy mi się uda, tak samo jak z YouTube'em, zobaczymy, czy mi się wszystko uda zrobić. Więc no chyba już zmyłam ten mój make-up. W sumie tylko miałam na sobie korektor i tyle. Ale w sumie zanim to weźmiemy sobie Cetaphilem, umyjemy moją twarz, bo ja ogólnie nie lubię, jak jeszcze nie mam tak nieumytej twarzy, więc sobie myjemy Cetaphilem w sumie moją twarz. Tutaj ogólnie mi rośnie syf, bo już czuję tak, ale boli, jak tak najeżdżam serio. W ogóle mówię Wam o moich syfach, ale no nic z tego, po prostu tutaj mi rośnie i ogólnie tutaj mi rośnie, więc jeju, chcę mieć już ładną twarz, naprawdę. Dobra, płuczemy, więc dobra, nie będę Wam pokazywać się z tej perspektywy może. Aktualnie mam popcorn i do tego mam Netflixa i ostatnio właśnie na Netflixie oglądałam The Order i Love Alarm. I wiele w ogóle innych serialów, jak na przykład Lucyfer, ale to naprawdę dużo oglądałam. Chociaż przez te ostatnie 4 miesiące nic takiego ciekawego nie oglądałam, w sensie nie miałam w ogóle chęci do oglądania.
A teraz właśnie nie wiem, co obejrzeć, w sumie zastanawiam się, co tutaj by zacząć nowego. Wyszło w sumie na Ginny and Georgia, Ginny and Georgia, chyba tak to dobrze wymawiam. W sumie Natalia oglądała ostatnio i polecała, więc w sumie uznałam, i dużo osób polecało, więc w sumie uznałam, że zacznę to oglądać, więc zaczynam, zobaczymy, jestem ciekawa w sumie, jak to jest, bo dużo osób ogólnie polecało.
They said I wasn't gonna live long. I said they never gonna get on. You know that. ADHD and I'm hurting. Crazy. I made mistakes, but I'm learning. Don't go on forever. Blow you a check. Yeah. Girl, let me blow you a check. I'm holding it forever. And with the troops.
Okej, słuchajcie, myślę, że to już koniec na tym vlogu. Był dosyć taki naprawdę, naprawdę luźny. W sumie, bo dawno nie nagrywałam vloga i uznałam, że nagram takiego ala luźnego vloga. I w sumie nic się ciekawego dzisiaj nie działo, naprawdę nic. Takiego, żeby wam coś cokolwiek pokazać. Więc mam nadzieję, że kolejne filmiki będą bardziej ciekawsze i te vlogi będą ciekawsze o wiele, więc co, do zobaczenia już myślę, że już w kolejnym filmiku. Pewnie będzie to haul zakupowy, a raczej na 100% będzie to haul zakupowy, więc no, do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Piszcie w komentarzu, jakie filmiki chcecie, żebym nagrała. No i co, do zobaczenia już w kolejnym filmiku i bye! Buziaczki dla Was!
Me, got it. She wanna know who I'm walking with. I wanna know who she talking with. I wanna know who she fucking with. ADHD and I'm suffering. I'm insecure and she loving it. Better not be nobody fucking.